Za namową moich znajomych postanowiłem podjąć się kręcenia kanału. Długo myślałem, co w tu wrzucić i postanowiłem zbudować od podstaw najszybszy tatowóz w mieście. No i wiadomo, tatowozy jak to tatowozy, czyli minivany, są smutne i nudne jak seriale w telewizji, a nasz ma być fajny. Do tego celu wybrałem dość kontrowersyjny model, choć zastanawiałem się długo, co wybrać, i będzie to Espace 4 z silnikiem 3,5, gdzie finalnie chcę z niego wykrzesać prawie 400 koni. Na pewno wykrzesam z niego 300, co już będzie dużo jak na Espasa, nie oszukujmy się. Grzebałem trochę w internecie, znalazłem jeden model. Zobaczymy, co z tego będzie. Będę dzwonił do pana. Za ile pójdzie, za tyle pójdzie. Celem mojego programu jest to, żeby zbudować tatowóz w rozsądnej cenie, czyli w cenie samochodu sprawnego, który można sobie kupić oczywiście w rozsądnych pieniądzach. Ma być całkowicie cywilny, czyli wszystkie części, które użyjemy, użyjemy z części dostępnych na rynku. Nie będzie tu żadnych wielkich udziwnień. Jedyne co, no to będę chciał go uturbić. Czyli wiadomo, nie podjąłem jeszcze decyzji, bo nie widziałem tego samochodu pod maską. W ogóle nie widziałem tego samochodu pod maską jeszcze nigdy. Nie wiem, czy to będzie kompresor, czy to będzie turbina. Na pewno polecimy z tym na tyle odpowiedzialnie, że będzie można całą rodzinkę zapakować i pofrunąć gdzieś w dobrym tempie na drugi koniec świata. Dziękuję i do zobaczenia. Witam ponownie, jestem już po rozmowach z panem. Samochód, który wybrałem, jest oddalony od nas o 200 km. Pozostaje tylko zadzwonić do firmy zaprzyjaźnionej, która wynajmuje lawety. No i co? No i znalazłem sobie takiego oto łupka trupka 3,5 z uszkodzonym silnikiem. Cena jest jak na razie, jak dla mnie, troszeczkę za duża, bo nie oszukujmy się, żeby zamknąć to wszystko w całości, no to gdzieś tam przekroczymy. Samochód jest w paskudnym kolorze. Widać, że z krzaków trzeba będzie go wyrwać. W każdym bądź razie zabieram się i będę leciał właśnie po ten model.